Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Na początku filmiku chciałem pogratulować koledze z kanału Smok Akwariowy. Kuba, gratuluję Ci drugiego syna z całą moją rodziną. Także teraz szkoda mi Ciebie, bo <laughs> będziesz musiał się pożegnać z akwariami, bo chłopaki ci zabiorą. Ale gratulacje od całej mojej rodziny, że udał Ci się drugi chłopak. Także pozdrawiamy Ciebie, żonę. No i oczywiście pozdrawiam Twoich synów z całą moją rodziną. Mam nadzieję, że będą akwarystami. Dobra. Co tu Wam chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć Wam, że tutaj właśnie pokażę za chwilę coś dla jednego kolegi. I chciałem też powiedzieć, co daję do mrożonek jeszcze ciekawego. Daję witaminy po prostu. Taką jedną witaminę do mrożonek, Vibovit. Taki kupuję w aptece dla dwumiesięcznego dziecka i podaję to z mrożonkami raz w miesiącu, nie często, ale raz w miesiącu właśnie Vibovit podaję. I oczywiście też od czasu do czasu daję właśnie podaję nadmanganian potasu, tak zwany kali. Nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałem, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. A dlatego to właśnie od czasu do czasu sobie z wodą rozrabiam, wlewam do akwarium. Po prostu oczyszcza z różnych bakcylusów wodę. I tu właśnie chciałem pokazać właśnie dla Roberta Włodarczyka, co się dzieje, jak podaję ogórka. To właśnie teraz podam. Mam już nabite to, przygotowane. I to daje dużo tego. Tu właśnie Robert taki kawał ogóra. Zaraz go włożę.
Wkładam na widelcu. Delikatnie, muszę się troszeczkę na palcach stanąć i zaraz będziecie widzieli. Tu wszystkie ryby to jedzą. To jest mało dla nich. To jest mało dla nich. A tu jest właśnie drugi. I zobaczcie, co już się dzieje. Tu w to miejsce włożymy. I zaraz zobaczycie, co tu będzie się działo. O, zawsze lubię się, słuchajcie, moczyć. Kocham po prostu, jak ja bym się dziennie nie pomoczył w tym akwarium, nie? Także zobaczcie, już się zaczynają labeo, jak widzicie, rybki podpływać. Może podbliżę troszkę. O, przepraszam, ale ręce mokre. Zbrojniczki już zajadają. Także Robert, zobacz, co tu się zaczyna dziać. Zaraz z bliska pokażę. Labeo. Wiadomo, że labeo jest roślinożerne. Lubi. Wszystkie ryby to jedzą. Wszystkie skubią. Wszystkie skubią, wszystkie jedzą. Tu górami mi pięknie urosło. A tutaj właśnie może podejdę ze statywem bliżej, żebyście zobaczyli. Patrzcie, co się dzieje. O, nawet wygania. Samiec, samiec, samiec. Się tłuką o te właśnie ogóry. A słuchajcie, tu jest, tak wam powiem szczerze, moja wnuczka tak strasznie lubi ogórki, że muszę po kryjomu dawać, bo myśli, że ja jej zabieram ogórki. A zawsze kupuję więcej tych ogórków, żeby mieli. Tu mam tu dwa samce, jak widzicie. Kozaki to są. No jak go odgania, zobaczcie sobie. Walka o ogórka. No i tak to wszystko, zobaczcie, wygląda. Dopiero włożyłem, a już wszystko zaczyna podpływać i po prostu jeść. Jeszcze wam chciałem powiedzieć, że kiedyś w starej akwarystyce się dawało kaszę manną. Też gotowałem makaron. Też dawałem. Oczywiście też się dawało szyjki z kurczaka bez skórki. Też rybki ładnie objadały to.
No też można dawać, ci starsi na pewno 100% wiedzą, że też bardzo lubią jeść z kurczaka, jak to się mówi, to co się kotlety robi, Boże kochany, piersi z kurczaka, o, piersi z kurczaka, tu mi córka podpowiedziała właśnie. Zawsze mi coś z głowy wyleci, ale tu właśnie dla Roberta Włodarczyka, no i dla was wszystkich właśnie nagrywam, zobaczcie jak wygonił. A naprawdę ogórki są duże, także to jest taka pazerność tego zbrojnika. Także Robercik, widzisz, jak u mnie rybki wszystkie jedzą. O, po prostu się zachwycają jedzeniem. Także naprawdę, o, tu od Roberta Włodarczyka samiczka. Tu gdzieś jeszcze jest następna od Roberta. Piękne młode mi tu wydały, takie ładne berlinki. Ja to zawsze mówię podpalane. Ale tu właśnie widzicie, o, ostrość coś mi ginie. Co się właśnie dzieje z ogórkiem. Daję oczywiście szpinak. Kupuję też mrożonki miksa. Tam jest wszystko, warzywa, mięso. Oczywiście to nie jest żadne z sercami wołowymi, tylko z robalami. Może na następnym filmiku wam pokażę. No ale jak sami widzicie, wszystko. O, tu jest w tym akwarium gitara, w tamtym tak samo. No. Lotosik coraz większy, jak sami widzicie. No i tak właśnie przybliżę bardziej. Ogórek w ciągu 3 godzin znika. Do wieczora sama zostanie skóra. Tak jedzą. Także taki filmik sobie po prostu nagrywam. Nie miałem czasu nagrywać. Ja powiem wam szczerze, że teraz troszeczkę ten akwarium zaniedbałem. Przez parę dni. W ogóle światła nie świeciłem, tylko karmiłem ryby, bo miałem dużo roboty. No i powiem wam szczerze, że zaciemnienie niekiedy jest potrzebne, bo tu mam jedną roślinkę, na której takie glonki wyskakiwały. Mikrozorium. Zaraz wam pokażę. I jak było zaciemnienie, to po prostu to zginęło. Widzicie tu na wprost. Zginęło. I od czasu do czasu jak najbardziej dobrze zrobić właśnie takie zaciemnienie. Wtedy to wszystko ginie.
Że sobie zobaczcie. Szpinak mam mrożony, też daję, oczywiście. Daję też banana, ale słuchajcie, banana to bardziej mi jedzą molinezje, mieczyki, no i inne ryby, a po prostu zbrojniki na banana mają po prostu, jak to się mówi, nie będę brzydko mówił, ale mają na to wywalone. Co lubią, to szpinak, sałatę, jak widzicie ogórki. No i oczywiście mogę polecić jeden pokarm, bardzo dobry jest. Też mi go polecił kolega Darek z Rudy. Bardzo super jedzą rybki. To jest dla zbrojników. Polecam ten pokarm. Super jest dla zbrojników. Ten. Tam są takie czerwone i ciemne kuleczki. Zaraz wam pokażę. Także warto sobie zakupić, jak ktoś ma zbrojniki, bo jest naprawdę dobry. Jest trochę drogi, ale jest dobry. To są takie, może tako, nie wiem, czy to będzie widać, nie chcę wysypać. Czarne kuleczki, ale każdy z was będzie wiedział, co to jest. No i takie chyba z witaminami większe są w tym pudełeczku. Właśnie to mi polecił Darek z Rudy i pięknie zbrojniczki na tym rosną. I oczywiście na ogórkach i na tych wszystkich przetworach, co powiedziałem. No i cóż wam tu jeszcze chciałem powiedzieć. O, zobaczcie. Moment i zobaczcie. Już jest dziura, robi się łódka, wyżerają. Wyżerają. Także coś wam jeszcze dzisiaj chciałem... O właśnie, dobrze, że się przypomniało mi. Powiem właśnie wam, że jak nie zaglądałem, raz mi się nie udało zebrać ikry od kirysków. Tak dzisiaj zobaczyłem malutkie 4 kiryski. Także nie wiem, jak ta ikra się uchowała, może gdzieś wleciała. Ale mam tu malusie 4 maleństwa kiryski. Więcej nie widziałem, ale 4 widziałem. Może gdzieś jeszcze będą. Zobaczymy, jak podrosną. Także taki sobie filmik króciutki. Tu daję też paprykę czerwoną, od czasu do czasu kurkumę. A zobaczcie, jak się wybarwiają mieczyki. Jak się podaje papryczkę słodką oczywiście.
Także o, tu wszystko zaczyna wychodzić. Tu Wam jeszcze chcę pokazać właśnie, jak tu jedzą jeszcze raz. Guraminy mi pięknie urosły. Zobaczcie. Było 4, jest nadal 4. Żadna rybka nie padła. Także wszystko w najlepszym porządku. No i cóż, polecę jeszcze jeden kanał. Polecam jeszcze jeden kanał, powtórzę go po prostu. To jest pani Iwona bodajże Borkowska TV. Link będzie pod moim filmikiem. Także naprawdę polecam ten kanał, dlatego że to osoba jest bezpośrednia. Co ma powiedzieć, to powie. Żadnych tam ściem nie wali. Sorry, że tak mówię, ale bardzo sobie cenię takich właśnie ludzi. No i właśnie link będzie pod moim filmikiem. No i cóż, do następnego filmiku. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję Wam za wszystko. Jestem w szoku. Także trzymajcie się ciepło. Z tej strony Rybka. Do następnego filmiku. Cześć. Teraz może Wam nagram, tak jak kiedyś Wam obiecałem, gdzie mieszkałem, gdzie chodziłem na robale dla rybek, jak byłem młodym dzieckiem, 11-letnim dzieckiem. Także postaram Wam się nagrać troszeczkę na dworze. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka.